Cześć, wiem, że mnie uwielbiacie. Ja jestem tu szefową tych wszystkich filmów, co y, nakręcałam. I dzisiaj przedstawię wam moich y, najkochańszych i najbardziej wrogów, których znam. Przedstawię wam, czyli y, Jacek. Jacek to mój chłopak. Siemano! Czasami jest taki półgłupkiem. Jo, tam siedź. Nazywam się Jacek. Nazwiska to już nie powiem, bo jestem pacanem. Tak, tak samo jak wiecie, z tego filmu Zakręceni. Tam jest Logan, ten pacan. Tylko że ja mm, tu w tym filmie mamy y, Logan, znaczy tego Jacka. No i tak to tam. No i teraz mój największy wróg, czyli Sawanna. To mój największy wróg. Siemano. Jestem jej największym wrogiem. Chyba ją znacie oczywiście. Ona kręci ten film, ale niedługo ja zacznę kręcić film. Zobaczycie. Zobaczycie. No tak. Zobaczycie. A gdy już y, dowiecie się, to wam gęba opadnie. Będą lepsze od tej dziebuchy. Ona kłamie. Zejdź mi z drogi. Oh. Auć. <clears throat> Czyli to chyba wszystko, co ja mam powiedzieć. Oczywiście, że to wszystko. No i takie rzeczy. Czyli pokazałam wam y, mojego chłopaka i mojego wroga. Może, a wie, więcej pokażę wam y, moją koleżankę, najlepszą koleżankę. Uwaga! Tą koleżanką jest Amelka. Cześć! Jestem jej najlepszą koleżanką Sawanny. Kocham ją. To jest jakby moja siostra. Mamy dwie mamy, które nazywają się tak samo. Tylko uważamy się za siostrę. To chyba każdy wie. No i inne takie rzeczy. Mam jeszcze chłopaka, zaraz wam go przedstawię, czyli to jest Uwaga! Szymon! Cześć. Jestem chłopakiem Amelii. Mam dziurkę, jestem ponumerowany. Tak się przedstawię wam. Tak ja wyglądam. Jestem wspaniałym psem i chłopakiem dla Amelii. No bo to widać zresztą. No i tak. Czyli ja wracam do tego filmu Siomi. Co? Więc y, to są moi znajomi, których bardzo lubię. Y, czyli to jest moja cała y, dwójka. Czyli inaczej za mną trójka. Tak to się składa. Hmm. No weź, Janek, nie mrucz mi tu pod kamerą. Wiem, to mój taki kolega. Miło ci nie. O, to nie da się długo. Czekajcie, ścignę go. Zabiję cię! Ja budę mi z kamerą. Już, już. Nie, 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 nie. Oho, ho, jak go ścignęła. Zgadzam się z tobą. Już wracam. Ścignęłam go. To super. Ach. Czyli to moja cała wspaniała trójka. Jak wiecie. Mhm. Skończymy ten film. Do zobaczenia. A!